Sequento jest tak zdominowany <laughs> przez swojego chłopaka Alana. Tam jest, <laughs> ja widziałem to w oczach na tym face to face, że on szukał ratunków. Że rzeczywiście jak oni tyle się kotują w tym parterze <laughs> z Kwiecińską, to mógł się czegoś nauczyć chłopak.
Cześć, Aleksandra Florczak, a wraz ze mną Piotr Lizak, Lizakowski. Siema.
Siema.
Słuchaj, nietypowe warunki. Troszeczkę musisz, Piotrek, głośno mówić, bo nie sięgam z mikrofonem.
Bo mamy takie głębokie fotele w akademii i w sumie pierwszy raz tu wywiad robię na tym fotelu i tak...
I strasznie po prostu niewygodne. <laughs> Jak postawić taki mur.
Nie no, jak się siedzi, to są wygodne, fajne.
Tak, no ale jakby taki mur był tutaj, nie?
No.
Dobra, będę tak trzymać po prostu, mam nadzieję, że będzie zbierać.
Będę mówił głośno. A on dobrze zbiera?
Tak, no dobrze. Dobra, słuchaj, pierwsze pytanko.
No.
Zostałeś ogłoszony teraz na samej konferencji. Kiedy się dowiedziałeś o tym, że zawalczysz z Sequento?
Że będę walczył, to się dowiedziałem już, kurde... <clears throat> Już wiedzieliśmy, nie, Wojtek, od dłuższego czasu. A że... A, po tamtym klaucie. Jakby...
Od razu po Cloucie wiedziałeś?
Nie, no po tym klaucie grudniowym. Tym Santa Klaucie, to wiedziałem, że będę walczył. A że <clears throat> z Sequento to jakoś od miesiąca wiedziałem.
Okej. No i dlaczego ty przyjąłeś tą walkę? Przede wszystkim to jest pytanie, bo on jest tak cięższy, ma mniejsze w ogóle doświadczenie. Ty jesteś no totalnym faworytem tutaj, już nie tylko, no tak, no ale jakby nie wiem, nie chciałbyś jakiegoś wyzwania większego?
No. No właśnie. Wiesz co, no padła taka propozycja i trener się zgodził, no to ja nie mam nic do gadania, nie? Wiesz, no nie będę tutaj kłamał, jestem faworytem, czemu miałbym łatwą walkę odrzucić? Na wyzwania jeszcze przyjdzie czas, a jak teraz mogę sobie zarobić, a też do końca nie uważam, żeby to był, nie bagatelizuję tego i nie uważam, żeby to była taka łatwa walka, bo ja sparuję tutaj z cięższymi chłopakami, takimi właśnie w wadze Sequento. <clears throat> No to wiesz, no on ma spore szanse to wygrać, jeśli mnie trafi, nie? Bo 90 kilo cios, to jest tak jak w przypadku Marcina, ta sama historia.
Mhm.
Tylko że Marcin to tam nie wykazywał jakby woli walki za dużej, a Sequento pójdzie do przodu pewnie pełną parą i wiesz, jak mnie trafi, to może być niedobrze.
No ale jak będziesz uciekał, to się uciekał, no tak jakby balansował na krawędzi, no to sobie poradzisz na pewno.
No tak, i dlatego trenuję, sparuję i dlatego wzięliśmy tą walkę. A na wyzwania jeszcze przyjdzie czas, spokojnie, może będzie jakiś ten, jak to się nazywa, jak się kogoś po walce wyzywa w klatce? Call, coś tam? Nie wiem, ale jest takie coś, nie?
Nie wiem.
No to ma specyficzną swoją nazwę, no to może będzie jakieś...
Aha, okej. A no to właśnie, poczekaj, bo tutaj mi od razu przypomniałeś, że Paweł Tyburski chciał właśnie do klatki wejść i wyzwać do walki. Tutaj, jeżeli chodzi o Michała i Normana, to chciał wejść i coś tam odpowiedzieć Michałowi po tej walce z Normanem, a go nie wpuścili.
No.
To o tym mówisz, że to takie wyzwanie?
No to nie, że ja...
Tak jak Norman wyzwał na przykład Tyburskich braci?
Tak, jak Norman w klatce wyzwał.
No, o dobra, no.
No, wiesz, że wygrywasz na przykład i cię robią z tą ten wywiad i ty już wyzywasz przeciwnika kolejnego, wiesz o co chodzi.
No. No.
No.
No to tak właśnie Tyburskich wyzwał właśnie Norman. No i widziałeś tą walkę?
No pewnie, super walka. Norman i Vampir kontra Big Woman.
Bracia Big Woman <laughs> i wiesz, fajna waleczka by była.
To jeszcze jeżeli chodzi o Alana Kwiecińskiego, widziałam jego wywiady, które udzielał tam po konferencji i z tego, co mówił, no to mówił, że tak, najpierw pasta, a potem ty. Jak się do tego odniesiesz?
Mhm. No ale jak mam się odnieść?
No nie wiem, no chciałbyś z nim zawalczyć, czy nie? W sensie on tak to jakby mówił, że ty to tam na jednego strzała trochę tak jakby. No nie chcę też przekręcić, no ale że najpierw pasta, a potem dawać tego lizaka.
Mhm. Jeśli przyjmie walkę z Pasternakiem, to już nie będzie co po nim zbierać, tak myślę. Także tej walki ze mną się nie doczeka. Po drugie, widziałaś, że coś tam krzyczał do mnie na konferencji, czy nie? No, a później stoimy sobie z chłopakami i z Hubertem, a ten podchodzi, nie? Do nas normalnie. Normalnie podchodzi, jakby się kolegował z nami. Ja mówię, ty, że weź, bo jeszcze ktoś nam zdjęcie razem zrobi, nie? I że będzie tak jak ta historia Olejnik z hejterem, pamiętasz? Na stacji hot dogi, no.
Pamiętam, z hot dogami.
I wiesz, i tam Hubert mówi, no tylko się nie bijcie, a ten mówi, nie, nie, coś tam spokojnie. Więc wiesz, no to on w wywiadach wam opowiada jedno, przy kamerach, przy ludziach krzyczy drugie, a jak do nas podchodzi, to trzecie, nie? Więc to w ogóle tego bajkopisarza historii mi się nie chce słuchać. Kurde, przyniósł jakiś transparent na konferencję, jego zdjęcie z Sequento, tęczowa obramówka i tam, wiesz, miłość mu wyznaje, jakiś oficjalny coming out, pretensje ma do mnie, że nie może się spotykać z Pasternakiem, bo ja się z nim przyjaźnię, że mu miejsce zająłem. To jest typ dla mnie. I w ogóle nie chcę mieć z nim nic wspólnego i się przymilać zaczął Alan i ogólnie on nienawidzi kobiet.
Dlaczego?
No nie wiem, jego zapytaj, zrób wywiad z Alanem, dlaczego nienawidzisz kobiet?
<laughs> To muszę go zapytać, nie?
No. Jakiś chory gość, no tam wiesz, wy nie wiecie, on też na DM-ach do Pasternaka wypisuje cały czas propozycje aktów seksualnych. No to jest jakiś zbereźnik i sodomita. Nie chcę mieć z tym gościem nic wspólnego, na pewno jak z nim będę walczył, no wiesz, moją ulubioną płaszczyzną jest parter, ale nie będę ryzykował. No nie wiem, jaką formułę musieliby wymyślić, także no nie wiem, czy do tej walki z Alanem może dojść.
Przepraszam, ale po prostu <laughs> rozwalasz mnie tym, co mówisz. Ale jeżeli chodzi o Sequento, to tutaj się nie obawiasz tego parteru jego?
To znaczy, <laughs> czy ja się nie obawiam, Sequento jest tak zdominowany przez swojego chłopaka Alana. Tam jest, <laughs> ja widziałem to w oczach, na tym face to face, że on szukał ratunku w mojej osobie. On mi patrzy w oczy i tak proszę, zrób coś, żebym ja nie musiał do tego Alanika wracać. Naprawdę tam jest jakaś chora relacja. Ja teraz się czuję, jak ja bym miał pomóc temu Sequento. Naprawdę.
Jak mu pomożesz?
Szkoda. No nie wiem, wyrwę go z objęć, weźmiemy go tu do akademii albo do teamu EBEB, bo on jest terroryzowany <laughs> przez tego Alana i tam jakieś po prostu krzywda mu się dzieje temu chłopakowi. A, i pytałeś, czy ja się nie obawiam parteru Sequento? Wiesz co, nie obawiałem się, ale teraz doszedłem do takiej konkluzji, że rzeczywiście jak oni tyle się kotłują w tym parterze <laughs> z Kwiecińską, to mógł się czegoś nauczyć chłopak.
Ale no nie, no raczej myślę, że będę miał przewagę.
Nie, no po prostu tak mnie rozwaliłeś, że chłopaki tutaj będą mieli do mnie pretensje, że się śmieję, ale no to po prostu śmieszne, no co ci powiedzieć.
Wiesz, no, żebym jeszcze kłamał, tak, żebym powiedział coś nieprawdziwego, <laughs> a to są powszechnie wiadome informacje. Widziałaś filmik, jaki wrzuciłem na Instastory?
Teraz? Jakoś dzisiaj?
Nie, wczoraj, jak się za biodra trzymają.
Nie, nie widziałam. Nie, nie widziałam tego.
Na statku jachtem płyną i się za biodra jeden drugiego trzyma.
Jak ty w Titanicu.
I tam, wiesz, te spodenki są lekko uniesione. No nie wiem, kto na jachcie w suspensorze pływa, także podejrzewam, że to nie był suspensor.
Okej. Jeżeli chodzi o Alana, to on też wypowiadał się na temat tego, że wy ściągacie chyba razem z Pastą od niego i Sequento z tego, że chodzą w parze, jakby tak, że razem w sensie.
O k***a, to tego się nie spodziewałem.
No.
Z tym, że różnica jest taka, że my chodzimy jako kumple, a oni chodzą za rękę. No to nie wiem, czy ktoś mnie widział, żebym ja z Pasternakiem za rękę chodził. Widziałaś?
Nie, nie widziałam. Ale ich też nie.
A ja widziałem i wiele osób też widziało. No, <laughs> także wiesz, no to jest ta różnica, no my ściągamy, no. Oni sobie gacie nawzajem ściągają, to jest... No, to znaczy ja jestem tolerancyjny, nie mam nic przeciwko, ale wiesz, no żeby mnie i Pasty nie mieszali w jakieś swoje zabawy.
Nie, no serio, tak było, musiałabym odpalić jakiś wywiad, ale <clears throat> dzisiaj słuchałam tego, że powiedział, że wy tak jakby ze sobą chodzicie i to jest ściągnięte od nich.
Ej, słyszałaś? Alan i Seicento mówi, że że my z Pastą ściągamy od nich. Że chodzimy w parze.
Możemy i najebać i Alana Seicento naraz.
No, słuchaj.
Wszystkich po kolei.
Nie, no to, aha, to teraz wszyscy ludzie, co chodzą w parze, to ściągają od Alana i Seicento, tak?
No, nie, no chyba tak.
No to widzisz, jaki to jest poziom odklejki po prostu. Ola.
Dobra, to już zostawmy ten temat. Ja ci powiem tak, że <clears throat> czy ty się spodziewałeś tego, że ewentualnie mogą cię zaatakować w kwestii twojej dziewczyny? No bo teraz to miało miejsce, jeżeli chodzi, nie wiem, o Wiewióra, Ferrariego i tak dalej.
Nie, ja rozmawiałem z Przemkiem, tutaj akurat nie będę sobie robił ja i to mówię poważnie, z Sequento rozmawiałem na fejmie, tak ogólnie sobie rozmawialiśmy i właśnie powiedział, że takie coś to jest mega słabe, dlatego wiedziałem, że nie będzie takich tematów poruszał, no bo jednak żartować sobie możemy, no oni tam, wiesz, za rękę chodzą, się całują, ale to jest jeszcze zabawne, ale nikt nie będzie nikomu dziewczyn obrażał, bo to jest już takie przegięcie, moim zdaniem.
No i bardzo dobrze, że to wyjaśniłeś, no bo to wcześniej miało miejsce.
Chociaż no teraz no nie wiem, czy błędu nie popełniłem, bo czasami coś tam pocisnę Alana, skoro oni są w związku, no to rzeczywiście mogłem się źle zachować.
No ale jakby nie obawiasz się tego, że jednak przez to, że jesteś z Agatą, która no ma swoją popularność wysoką, to ludzie będą chcieli przez to, żeby uderzyć w nią, uderzając w nią w sensie, walkę z sobą wywołać?
Ja jestem pewny, że tak będzie. No pewnie, na pewno znajdą się tacy ludzie.
No bo to się już jest, bo...
To znaczy, ale wtedy oddzielimy tych, co wiesz, jeszcze są jakoś tam na poziomie i tych, którzy już jadą po bandzie, nie? Więc prędzej czy później tak się wydarzy. Wolałbym nie, no bo to jest słabe atakować czyjąś partnerkę, ale no nie wiem, no co ma być, to będzie, nie?
Mam nadzieję, że nie dojdzie do takiej sytuacji z tego względu, że Agacie będzie przykro na pewno. No.
No właśnie o tym też mówię, nie? Że...
Ale w tych frikach to już wszystko widziałem i tam ludzie nie mają świętości, także no może tak być. No nie mam na to wpływu w każdym razie.
No a tobie się dużo obrywa ogólnie, jeżeli chodzi o związek z Agatą.
No, <laughs> to mało powiedziane. Strasznie.
No ale właśnie jak ty sobie, no ale ty sobie, ja obserwuję jakby ciebie od momentu gdzieś tam, gdzie zaczęliście się spotykać, to ty raczej sobie taką pewność siebie i taką, nie wiem, masz jeszcze większą niż wcześniej, jakbyś się tym w ogóle nie przejmował, albo ci to dodawało skrzydeł jeszcze.
Ale co mam zrobić? Nie no, skrzydeł to nie dodaję na pewno, wiesz, przykro się czyta takie rzeczy, ale ja jestem człowiekiem, co nie zrobiłem nikomu krzywdy, nie mam sobie nic do zarzucenia, to czym mam się przejmować, wiesz, no jedni piszą to, inni piszą tamto, dużo osób propsuje, także idziemy do przodu, wiesz, <laughs> no, nie będę płakał, nie, i się rozczulał.
Artur Przybysz zadał pytanie Agacie na tematy wasze jakieś tam związkowe i padło takie oświadczenie ze strony Agaty Ust, że jak się jej oświadczysz, to ona OnlyFansa skasuje.
Ja wiem, bo ona...
No i kiedy się oświadczysz?
To ja nie wiem, czy w ogóle się oświadczę, wiesz.
Czemu?
A bo teraz są modne związki bez <laughs> oświadczyn. Nie no, żartuję, wiesz, nie no, to jest poważna sprawa, żebym ja się komuś miał oświadczać, to ja bym musiał być z nim ileś lat w związku i... A nie ty, no Ola, ty po 3 miesiącach byś się komuś tam oświadczała, czy po 2?
No nie.
No to wiesz, no to zapytanie.
No za rok na przykład? No normalne, no ludzi to ciekawi, no.
Nie no, za rok. Ale to, kto wie, co będzie za rok, Ola.
Okej.
Wiesz, może ja zacznę trzymać z Alanikiem, może mnie poderwie w końcu, bo takie zaloty do mnie cały czas podbija. Nie no, nie jestem taki łatwy, Alanik.
<laughs> Dobra, kończymy. <laughs> Dzięki bardzo.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich widzów. Zachęcam do kupowania pay-per-view z mojego linka, oglądajcie galę. To był troszkę nieco inny wywiad niż zawsze, ale już nie będę gryzł się w język, po prostu jak wszyscy tak cisną, to ja też zaczynam cisnąć. Trzymajcie się.